Wolontariat pracowniczy to współpraca. Fundacja Ronalda McDonalda w Dniu Wolontariatu Pracowniczego pokazuje w mikroskali, jak wygląda codzienna praca nas i wolontariuszy. Ten jeden dzień badań ultrasonograficznych dla dzieci to taka profilaktyka, w której po raz pierwszy ci, którzy biorą w niej udział, mogą zwrócić uwagę nie tylko na lekarzy, na ambulans, na otrzymywane wyniki, ale także na tych, którzy towarzyszą im w badaniu i dzięki którym oni dzisiaj się czują bezpiecznie, komfortowo. Czyli na osoby, które stanowią takie silne ogniwo tych badań. Wolontariuszem Fundacji Ronalda McDonalda może być każdy, ale oczywiście najliczniejsza grupa, najbardziej oddana to pracownicy McDonald's Polska. Ci ludzie niezawodnie pomagają w każdej akcji. W Dniu Wolontariatu Pracowniczego przebadamy 60 małych warszawiaków. Dzieci zapisywały się tak jak do każdej innej akcji na badanie, przychodzą punktualnie. Są to bardzo miłe, bardzo świadome dzieci. Wydaje się, że nie pierwszy raz mają badania, a okazuje się, że większość z nich jest z nami dokładnie po raz pierwszy.